Witajcie na kanale Giełdowy Syzyf. Kolejny tydzień, kolejny udany tydzień. Za chwilę powiem Wam o szczegółach. Z takich dosyć istotnych zmian w portfelu to w piątek pozbyłem się 20 akcji, 22 bodajże akcji 11bit. Dlaczego? O tym za chwilę. Przejdziemy sobie po kolei wszystkie arkusze mojego podsumowania tygodniowego. Może tak. <clears throat> Portfel w zeszłym tygodniu zarobił 5,5 tysiąca, co od początku roku daje zysk już 320, prawie 1%, a od 2 lat 61%. W marcu będą 2 lata, zaraz Wam powiem dokładnie kiedy. 8 marca powoli zbliżamy się do tej daty, to będą 2 lata, kiedy moje pieniądze pracują na warszawskiej giełdzie. Jak widzicie, 5,5 tysiąca całkiem nieźle, chociaż początek tygodnia to już było praktycznie prawie że pierwsze miejsce. Gdyby tydzień kończył się w poniedziałek, to dzięki wystrzałowi Scope Fluidics no, byłby to najlepszy tydzień tego roku. Prawie, nie, drugi tydzień. <clears throat> Natomiast druga część tygodnia to już ochłodzenie na kursie, no, kończący tydzień na poziomie 5,5 tysiąca. Włącznie w portfelu 125 504 zł. Poszczególne pozycje otwarte wyglądają tak. To, co jest tu interesujące, czyli moja piątkowa akcja z 11bit, pozbycie się 22 akcji. <clears throat> Zakończyłem pozycję numer 1 i 20. Tu Wam pokażę, tu ładnie widać. O. Pozycja numer 1, pozycja numer 20, łącznie 22 akcje, które dały 16% zysku i pozwoliły zarobić 1456 zł. Złotych. Ok.
Wykres wygląda całkiem ładnie. No, ja się cieszę z tego, że to już jest kolejny tydzień na plusie. Kwoty tutaj naprawdę są niesamowite. Sorry. Natomiast no, <laughs> oby tak dalej, ale czy tak się uda, no sami będziemy w stanie to zobaczyć. Natomiast tak, co do konta maklerskiego, przelecimy po kolei te wszystkie otwarte pozycje. Piątkowa sytuacja na giełdzie, no to jest fajny skok Creep Jar. No i ochłodzenie Scope Fluidics dalsze. No natomiast nie pozbywam się tych akcji. Sobie przejdźmy po wykresie. Columbus. No to Columbus rośnie w górę. Tutaj jakiś taki jest ustabilizowanie tego kursu może przed następnymi wzrostami. Zobaczymy. Przed spółką jest dużo ciekawych rzeczy, więc mam nadzieję, że jednak to pójdzie w górę. Natomiast zacznijmy może tak od 11bit. 11bit cały czas w górę. Natomiast właśnie, co się stało w piątek? W piątek trzech członków zarządu ogłosiło pozbycie się części pakietu. Nie zostało to dobrze przyjęte, pomimo że to jest niewielki pakiet, który posiadali. No, kurs poleciał. Niedużo, zobaczymy, jak to będzie w przyszłym tygodniu, jak rynek zareaguje na tą wiadomość. 11bit jest mocny, więc jeżeli to nie odbije się jakimś większym echem, no to będziemy chyba dalej szli w górę. Ewentualnie w jakimś trendzie bocznym do momentu, jak padnie jakieś info o ich tym projekcie numer 8, projekt 8. CD Projekt, CD Projekt, zawsze zapominam. Prawidłowa nazwa CD Projekt, pamiętajcie. No to tak, no on już w chmurach wysoko buja. Część uważa, że już kurs obejmuje część zysków z Cyberpunka. Mi się wydaje, że tu jeszcze są miejsca na jakieś wzrosty. No ja nieszczęśliwie już, <laughs> tak jak pamiętacie, pozbyłem się części akcji i czekam na dobre miejsce, żeby wejść. No, ten okres od maja do września myślę, że będzie takim okresem uspokojenia na giełdzie, jakichś tam ewentualnych spadków i przed jesienną premierą Cyberpunka ten kurs jeszcze pójdzie mocno w górę i wtedy ja chciałbym w tym pociągu już siedzieć. Zobaczymy. Na razie robię miejsce <clears throat> na bilet. Patrzymy scope.
No to tutaj jest pionowa ściana w górę. Oj, fajnie by było, gdyby PCR1 jakoś szybko znalazł nabywców. W tym momencie dalsze wzrosty są mile widziane. <coughs> Sorry, bo jeszcze niestety choroba trzyma. Mamy właśnie tak, Scope Fluidics, Columbus, Data Walk. No to wygląda tak, jak widzicie. Specem nie jestem, ale specjaliści mnie poprawią. Pytanie, czy to, co narysowałem, przedstawia jakąś wartość. <clears throat> Taki motylek. No cóż, wynikałoby z tego, że tutaj zaraz będzie trochę dołek i być może dalej pójdziemy w górę. No, spółka do obserwacji. Forte. Forte standardowo pnie się w górę i tutaj nie ma co. Nie dotknie ich, tak jak moją drugą ulubioną spółkę na krótki dystans, Amikę, nie dotknie i kryzys związany z koronawirusem. Amica niestety poprzez no, koneksję z Chinami mocniej to odczuwa. Forte nie, więc jakiegoś powodu do niebezpieczeństw tutaj nie ma. Creepy Jar. Creepy Jar. No, wygląda tak, jak wygląda. Góry, doliny. Teraz góra, <laughs> zaraz dolina. Oby nie jakaś wielka. Kurs ładnie poszybował w górę. Na razie jeszcze trzymam. Chociaż już na tej pozycji, słuchajcie, mam 13% zysku. No gram tutaj za te małe procenty portfela. No, jak widzicie, jest to w granicach 4%, czyli kwoty około 4000, co nawet przy 13% daje zysk tylko 500 zł. <coughs> I co? Celon Pharma. W związku z tym, że mają, no to sobie moje jakieś takie, słuchajcie, rysunki. Na razie jeszcze nie wiem, czy są coś warte. Natomiast w związku z tym, że mają część pakietu Mabiona, no to też odczuwają skutki spadku na Mabionie.
Myślę, że oni są jeszcze o tyle silni, że tutaj jakoś odwróci się ten trend z czerwonego na zielony, ale obserwować trzeba. Słuchajcie, tak to wygląda w tym tygodniu. Widzimy się za tydzień. Mam nadzieję, że idziemy dalej w górę, czego Wam i sobie życzę. Trochę nerwowo robi się w Stanach, dlatego jeżeli macie swoje pieniądze, czy myślicie o tym, żeby je zainwestować w tym momencie, bacznie obserwujcie ten rynek, bo w momencie, kiedy tam polecą spadki, to może być tak, że nasza warszawska giełda też oberwie. Mocno, nie mocno, no trzeba się pilnować. U mnie na razie 80% <clears throat> gotówki jest zainwestowane w akcje, niecałe 20% odpoczywa. No ale jeżeli będzie sytuacja taka, że będziemy szli w dół, no to najważniejsza rzecz to chronić swój kapitał. Wtedy będę po prostu wycofywał pozycję, zaczynając od tych najmniejszych, gdzie tylko gram dla sprawdzenia swoich umiejętności wchodzenia i wychodzenia ze spółek. No ale to trzeba mieć z tyłu głowy, bo jak zacznie spadać, no to będziemy wszyscy na tym cierpieć. Słuchajcie, trzymajcie się ciepło. <clears throat> Zdrówka Wam życzę. Ja jeszcze do siebie nie doszedłem, przez to mam opóźnienia ze wszystkimi swoimi planami. Mam nadzieję, że już teraz tak jak giełda, będę szedł już tylko, będzie już tylko lepiej. <clears throat> Trzymajcie się ciepło i do następnego.